Rozgość się w przestrzeni Nawi. Miło mi, że tu jesteś. Być może to czytanie będzie właśnie dla Ciebie. Zapraszam do słuchania. Rybko, Twoje czytanie jest niezwykle spokojne, pomyślane i wskazuje na czas przejścia ze zmartwień do spokoju, odnalezienia mądrości w tradycji i osiągnięcia pełnej stabilizacji materialnej i rodzinnej. Karty sugerują, że niespodzianki będą związane z Twoją duchową podróżą, podjęciem ważnych zobowiązań oraz ostatecznym poczuciem bezpieczeństwa i przynależności. Dla Ciebie szóstka mieczy, arcykapłan i dziesiątka pentakli. Szóstka mieczy to symbol podróży, przejścia z trudnego, burzliwego okresu do spokojniejszego czasu. Oznacza zostawienie zmartwień za sobą i zrobienie kroku w kierunku ulgi i bezpieczeństwa. Możesz spodziewać się, że sytuacje, które dotychczas powodowały stres i niepokój, zaczną ustępować. Opuszczasz burzliwe wody bez problemów. Karta ta często oznacza dosłowną podróż, przeprowadzkę lub wyjazd, który działa na ciebie uzdrawiająco i pozwala nabrać dystansu. Ryby jako znak wodny potrzebują harmonii. Ta karta zapowiada, że odnajdziecie drogę do upragnionego spokoju. Niespodziewana będzie możliwość zdystansowania się od problemów, wyjazd lub przeprowadzka, która przyniesie Wam upragnioną ulgę i poczucie bezpieczeństwa. Arcykapłan to karta tradycji, mądrości, duchowości, instytucji, nauczania i konwencjonalnych wartości. Symbolizuje podążanie za ustalonymi zasadami i znalezienie odpowiedzi w sprawdzonych systemach wiary. Możesz znaleźć mądrość w duchowości, w religii, u mentora, w systemie wartości, który wyznajesz. Czasem oznacza też to formalne nauczanie lub studiowanie. Karta ta często wiąże się z ważnymi zobowiązaniami, takimi jak małżeństwo, chrzest, wejście do formalnej struktury, czy też podążanie za dogmatami. Niespodzianką może być pojawienie się ważnego mentora lub nauczyciela w Twoim życiu, który wskaże Ci drogę. Niespodzianką od tej karty jest podjęcie ważnego, formalnego zobowiązania, być może ślubu, zaręczyn, ważnej przysięgi, odnalezienie duchowego przewodnika lub odnalezienie odpowiedzi w tradycyjnych wartościach. Dziesiątka pentakli to jedna z najbardziej pozytywnych kart materialnych. Symbolizuje pełnię dostatku, bogactwo, bezpieczeństwo finansowe, trwałe dziedzictwo i rodzinę. Osiągnięcie szczytu stabilizacji finansowej. Masz wszystko, czego potrzebujesz, a nawet więcej. Czas cieszyć się owocami swojej ciężkiej pracy. Karta ta może też oznaczać zakup wymarzonego domu, spadek, jakiś duży zastrzyk gotówki lub poczucie, że twoja rodzina jest bezpieczna i zaopatrzona na długie lata. To, co teraz osiągniesz, jest trwałe i ugruntowane. Możesz czuć się w pełni bezpiecznie.
Niespodzianką od tej karty jest duży przypływ gotówki lub osiągnięcie długoterminowego celu finansowego, co przyniesie Ci poczucie całkowitego bezpieczeństwa i obfitości. Rybko, Twoje karty sugerują, że czeka na Ciebie okres głębokiej stabilizacji, a niespodzianki będą właśnie z nim związane. Karty mówią, że wyruszysz w podróż fizyczną lub mentalną, z dala od problemów. W tym procesie odnajdziesz mądrość i strukturę w tradycyjnych wartościach lub u boku mentora. Ostatecznym wynikiem i największą niespodzianką jest osiągnięcie pełnego dostatku i bezpieczeństwa materialnego oraz rodzinnego. Wszystkie Twoje wysiłki kumulują się w poczuciu spełnienia i stabilizacji. Rada to pozwól sobie na odejście od zmartwień. Szukaj mądrości w sprawdzonych źródłach i nie bój się podejmować ważnych zobowiązań. Ciesz się obfitością, która do Ciebie nadchodzi i buduj w niej bezpieczną przyszłość. Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.